Halo, halo, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Ziutosław się kłania, sąsiad Ziutosław. Witam szanownych sąsiadów na kolejnym materiale z serii Sąsiady, normalnie jak to zagrywam. No dzisiaj robota kolejna, nie opierdzielamy się, zasuwamy. E, Dzisiaj jak widzicie Władziu już czeka na pracę, bo dzisiaj będzie przetrzęsanie. Nie wiem co tam Menda sąsiad robi, coś tam robi.
Sąsiad, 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 ja ci dam me, akurat we, akurat cię usłyszałem jakby, o ty dziadu, ty, ty.
O, co? O, dobra sąsiad Mendo, co jest Mendo?
Słuchaj, e, masz może gdzieś pożyczyć taki, wiesz, ten palnik gazowy do opalania świni?
E, sąsiad. To, to,
No co, no, święta idą, żeśmy kiełbasę będziemy robić, ale na razie trzeba świnię o- osmalić i zabić.
mm, sąsiad, wiesz co?
I tak się, nie, nie możemy się do tego przybrać, ty, i no ten palnik potrzebny i pół litra jakbyś miał, bo to tak na odwagę, bo ja to się, ja, ja to się boję.
<laughs> Do, dobra. Pół litra masz e, tam na stoliczku, a tu jest w garażu ten palnik, sąsiad.
Dobra, dobra, ja będę wiedział gdzie, będę wiedział, dobra, luks, luks, luks.
Dobra. Dobra, sąsiad, tylko tam się nie rozszalej, sąsiad, dobra. E, kurwa, sąsiad tam ostrożnie z tym do chuja Pędzisława.
No co, no kieł, a kiełbasa to będzie potem dobro. Ostatnio na kebaba narzekałeś, to będziesz teraz kiełbasę żer.
O kurwa, no to jest rarytasy, no dobra. My tu nie pierdzielimy, tylko rozgrzewamy Władka. Ty, tylko sąsiad, tam znajdź go.
No już mam.
A, wziął go, kurwa, już jak pajak spierdzie.
Już by, byłem, byłem, byłem.
Poszedł jak uciekł. Dobra, jadziem.
Idę, bo ty, i, idę, bo świnia się tam chłodzi, znaczy grzeje, znaczy biega jeszcze po podwórku na dwukółce.
<laughs> Oj, sąsiad, sąsiad, ty jesteś jednak geniusz.
Czekaj, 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 czekaj.
O Jezu. Dobra, teraz czy jedzie? Kurna, bo zaraz będzie licha sąsiady, jak we mnie coś walnie. Dobra, jedziemy na tą łąkę.
Helena, no łap go, no! No gdzie ucieka? Świnia! Łap ją! Helena!
Sąsiad!
Łap ją!
Kurwa! Sąsiad! A... Sąsiad, co to? Co?
No łap ją, no! Łap, ty, łap, łap. No Helena, co robisz? Krew się leje! No łap ją! O, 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 o.
Ja pierdzielę.
Kurwa, uciekła, no poszła w pole kukurydzy.
Kurna ma...
Sąsiad, sąsiad, słyszysz mnie tam?
Halo, sąsiad, co się dzieje?
Jakbyś widział świnię z nożem, to, to łap.
No, matko boska. To, to jeszcze jest, będzie na pasztet.
No ale ty, no ona miała na kiełbasę iść, na salcesony, boczki różnego rodzaju, wyroby takie dobre i po, uciekła, ty, ty kurczę, tu dziurę w płocie znalazła i poszła.
Sąsiad, mówiłem ci, załataj tę dziurę, to nie?
Ale ona nie przez bramę poszła, przez bramę to, to, to przez bramę to bym wiedział, gdzie poszła, a tak o, poszła gdzieś te las, kukurydzy, ty.
Cholera jasna.
Mówiłem, mówiłem, tak trzymali, no, a że ja populi...
No kurwa, ty byś...
Mm.
Jak się popraszała, to żeś nie odebrał porodu. Mówiłem idź, kurwa, odbierz poród. No i co, teraz uciekał od ciebie.
Ty, a jak się świnie woła?
I... Widzowie, napiszcie yy, szwagrowie tych yy, w komentarzach tam, jak się woła na świnie. O! Ale...
Cip, cip, cip. A nie, to tak, to kurę chyba, ty.
Da, ale nie Celina tylko, nie pisz ta, że Celina.
Mm.
Nie wabi się, tylko jak się woła.
Y, czekaj. Pimpek, Pimpek, Pimpek.
Od kiedy ty... Kurwa, lochę na...
No nie wiem, może, może ją gospodarz Pimpek nazwał.
Loch... Gospodarz... Cipek.
A ty, tu twoja kukurydza jest, ja zobaczę, może w twojej kukurydzy lata.
A może ty, może tam ten... Y, Reksia weź, Reksia weź, o, Reksia weź.
Nie, re, re, Reksio to u mafii. O ty, cicho, Cho, chodź w kukurydzy, chodź. Pimpek, Pimpek, chodź, chodź, do nogi. Ty z nożem biega, bo, bo nóż wbity ma w dupę i biega z nożem, ty.
Ja pierdzielę.
Słyszysz, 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 słyszysz?
Właśnie słyszę, że tam coś się dzieje.
O, ty chyba już umiera.
Ja pierdzielę, sąsiad morduje prusiaka.
O, ty. Chyba zdychła. A jak ja ją teraz, kurde, do domu przetransportuję z tego pola?
<laughs> Sąsiad, ty chcesz powiedzieć, że ty w mojej kukurydzy właśnie zarżnąłeś świniaka?
No, bo ty... Bo nóż to ja już w domu u siebie biłem, nie? Ale to, to tak trochę źle wbiłem i ona uciekła z tym nożem.
A, zamiast, a, ty, sąsiad, mówiłem, wal w, w bardzo yy, czuły punkt, to ty pewnie żeś w nogę walnął.
Ty, ty się ciesz, że ja Heleny nie walnęłem, bo ja po tym pół litra to mało co widzę już.
<laughs> Oj, sąsiad, sąsiad, ty to masz te twoje.
Czekaj, biorę dwukółkę i ja na dwukółkę zapasuję.
Kurwa, sąsiad, tylko tam ostrożnie, bo jak kukurydza, bo czym ja będę bydło pasł?
Za... Ja po tym pół litra to się boję jeździć, ty, ja szybko biegi zmieniam, ja z podwórka wyjechał, już ja szóstko jadę.
<laughs> Sąsiad, ty masz sześć biegów w ogóle?
No w trzydziestce, chłopie.
A no to chyba, że trzydziestką, myślałem, że M F-em. <laughs>
Kurde, ciężka.
Ja ci powiem, sąsiad, że ostatnio byłem u Zbyszka, co nie? I jechali mi jego jetko, co nie? Jedziem, jedziem i nagle policja, kurna, jedzie. I, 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 i on mówi, że kurna, nie, nie opłaca się zwalniać, jedzie tak ze sto pięćdziesiąt, bo nie opłaca się zwalniać, kurna, na zakręcie lecił, kurna mać, i wbili e, piątkę, no nie? A on mówi, ty, piątkę wbiłem, jakim ja to cudem zrobiłem? On mówi, ty, to to chyba normalne, masz pięciobiegową. Jak kurwa pięciobiegowe, jak to jest czterobiegowe? Ja tylko piątkę se tu wstawiłem, nie?
Ty, ja, e, znasz to taką Jolantę, nie? Ta taka, co tam się tam lubi poopalać, taka, wiesz, ta z tymi, z tymi, z tym dużym sercem taka, nie?
A to wiem, no, no wiem. No wiem, bo żeś przez nią, kurna, Grażynie w płot zawalił.
To ja, ja z nią kiedyś tam, wiesz, tam, tam śmiery, bajery, nie?
A ty...
I ona mnie pisze wieczorem, że mam wolną chatę, nie? A ja akurat orkę zimową wykonywałem, no a że zimno w ciągniku było, to tak sobie pomyślałem, że jakbym był u niej, to by cieplej było, nie?
No. A, kurwa. Sąsiad, dos...
I to chłopie, ja w, w, wtedy jeszcze M F-a nie było, to ja w trzydzie, ja w trzydziesty, żem siódmy bieg znalazł, nie?
<laughs> No to już, ja to bym i ósmy znalazł, jakbym chciał.
Normalnie. O, a ty tu, a ty tu przewracasz, o, ty.
No.
A ja po świnie jadę z dwukółką.
<laughs> Kurwa, macie, że mi zwłoki przewiezie świniaka.
No chłopie, coś to jeszcze z tego kiełbasy będziesz żerł. No ale co będę...
No.
Miałem, miałem, pijany jestem, nie miałem taczką jechać, ale się bałem, że się wywalę.
Widzowie, to cię aż tak świnia, bo, bo to ja mam na te serduszko kiedyś. Zapraszam do sąsiada na odcinki, bo to jest kurna taka ameba, że o Jezu.
On.
Sąsiad, kurwa, żeś. O Jezu, czternaście młodych, każdy w innym wieku. Matka nie żyje.
To był Mafisolec, nie kradniemy kontentu. Złodzieju ty. Ja, ja już wiem, na czym ty żeś się dorobił. Ty. Uuu.
Weź ty odejdź, bo jeszcze siadą. O, <laughs> odejdź sąsiad, bo cię przejadę, pijaku, ty kurde.
Wirują światła, tańczy świat.
Sąsiad, a ty świniaka nie miałeś zabrać? Bo tam zaraz ci jeszcze...
A kurwa, on tam się już rozkłada powoli. <laughs>
Kurwa, zaraz padlina będzie z tego świniaka.
Zaraz te kuny jenoty się zlecą, dziki, sarny, jelenie.
Jelenie, ta jeleń przyjdzie, sobie świnie wpierdzieli. To kurwa.
Chłopie, u nas są mięsożerne jelenie.
O Jezu. A psy dupami szczekają, a koty, a koty kurna mać beczą, tak?
<laughs>
No tej wsi to jest kurwa chore. Ludzie, gdzie ja się przeprowadziłem? Ja chyba jutro się wymelduję. Już? Już wracasz, czy jeszcze pomyliłeś drogi?
Nie, ja jadę po nią, bo ja zabłądziłem, ty nie to... O kurde.
Sąsiad. No Halinie nowy płot, sąsiad.
Nie, ja tak na... Ja tak naprawdę to na piwo przyjechał, a ty jesteś głupi, nie zaproponowałeś. Dobra, jadę po świnie.
Żebym jeszcze miał tu piwo, a tu kurna goła skrzynka. Ja myślałem, że to ty przyjechałeś po świnie przy okazji z piwem, a tu taki wuj.
O, ale świnia się już rozkłada.
<laughs> A co ma się ubrać? O człowieku, dobra, ja to już przetrząsłem, a zjadę na, na gospodarstwo, bo ja nie wytrzymię. Ja nie wytrzymię zaraz, ludzie, ja to nie wytrzymię.
No chodź mi pomóż ładować świnię.
Właśnie, czekaj, ja już pędzę, sąsiad. Ja, ja już pędzę do ciebie po to świnie, nie? Gorzej jak się rozłoży, kurwa. Albo czekaj, może Władzia odstawię i wezmę Władę. Albo tego, Ukrainę, to... O kur...
Cicho, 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 psy! Pies jakiś, zostaw ją, ja to będę jadł. Won! Do wody!
Czekaj, sąsiad, jadę Władkiem, kurwa.
Do wody!
Sąsiad, <laughs> czekaj, sąsiad.
Nie goni mnie przez pole kukurydzy.
Sąsiad, czekaj, kurwa, jadę, ty kaleko.
Ty, uciekłem, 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 ty.
Sąsiad, hamuj.
Ja, ja, ja świnię za no, ja świnię za nogi, a on mnie goni.
Sąsiad.
Ja świnię
Czekaj, sąsiad, bo ja się w kukurydzy... Czekaj, po dźwięku Władka może wyjdę, kurwa. O Sąsiad, gdzie ty? O, sąsiad, i co znalazłeś te świnie?
No.
Kurwa, sąsiad, ty to jesteś po prostu agent.
Ale słuchaj, słuchaj tego, słuchaj tego. S- Ale słuchaj, ale słuchaj, bo ja, daj, dawaj, daj mnie się napić, bo ja przerażony, pies mnie gonił.
<laughs> Sąsiad, wiesz co, to przyjedź na parapetówkę zaraz, dobra?
Chłopie.
Odstaw tę trzydziestkę i jedzie na parapetówkę.
Ale ty, ja, ja to, ja to świnię znalazł, patrzę, a pies ją żre, to ja mu kopa, a on na mnie z zębami, nie? <laughs> Ja to świnię, pod pachę i z tą świnią.
<laughs> A, a pokaż te buta, te klapki swoje. Ostatnio miałeś takie ładne różowe klapki. Chyba...
Gdzie?
A dobra, teraz założył sandały.
No, skiety, klapki.
<laughs> Dobra, jedzie kurwa, ale widzowie, bo... Ja pierdolę, oj. Sąsiady, ja nie mogę, kurwa, co on tu? Świniaka... O kurwa, jeszcze, o panie, jeszcze wymusiłem przez ciebie, co żeś tam robił, sąsiad?
Patera, patera, na ręcznym, nie, żartowałem, szkoda trzydziestki i ręcznego nie mam.
<laughs> Jak ty...
Nawet kierunek rzucę, żeby nie myśleli, że pijany jadę.
<laughs> Sąsiad, kurwa, bo jesteś pijany. Ty alkoholiku, ty nowym ciągnikiem.
O.
Chuj, że po trzech remontach. Kurwa, sąsiad, przez ciebie aż przejechałem wjazd.
O. No, wiesz co, tak się kicha na kielicha. Nie kichałeś, a to trudno tylko.
E, dobra, dobra, sąsiad, e, ja tu parkuję Władka, idę do ciebie z flaszką i za udane świniobicie.
No. <laughs> A, a bardziej ty lubisz bie- boczek taki bardziej wędzony, czy taki bardziej pieczony?
<laughs> Pieczony, kurda, bo taki dobrze, ch- chrupki taki, no.
O, to, to te. O, ja mam pomysł, ja mam pomysł, ja mam pomysł, ja mam pomysł.
Dobra, czekaj, sąsiad, i, idziemy, sąsiad, idziemy, idziemy, sąsiad, idziemy. Białem flaszkę, już czekaj, dobra, idziemy, sąsiad, kurna, na parapetówkę od razu, to mamy co zagryźć, przynajmniej bieda, wiesz, butle z gazem, o, do palnika będzie na więcej zapas, <laughs> sąsiad.
Ja i takich skwarków, takich ze słoninki to by zjadł.
O, to, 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 do, o, no, dobra, idziemy, idziemy, dobra, Kryśka, nie.
To, o, idzie, idziem, idziem. Kryśka, nie, Kryśka niech rozbiera, a my będziemy zaraz pili i smażyli.
Dobra, dobra, my się, my, my się żegnamy, sąsiady, do zobaczenia, my jedziemy balować, sąsiad, otwieraj drzwi, dawaj, dawaj, otwieraj, idziemy.
Cho.